Siemanko, kolejny dzień w Szkocji. Dzisiaj zabieram Was na przepiękny wodospad. Tutaj macie nazwę tego wodospadu. Widoki przed nami piękne. Póki co dopisuje pogoda, więc zapraszam do oglądania. Zanim dojedziemy jeszcze na miejsce, to pokażę Wam tak na szybko, jak wygląda hotel, jak wygląda pokój, w którym się zatrzymaliśmy i ile kosztuje. Także sprawdźcie. Pokażę Wam hotel, w którym się zatrzymaliśmy tym razem. Zobaczcie. Tutaj są moje rzeczy, więc tym się nie przejmujcie. Ogólnie z tego co widzę jest bardzo czysto. Super, jest duże łóżko. Zostaliśmy tutaj przywitani, mamy mleko, kawa, nawet są ciasteczka. Także bardzo miło. Zobaczymy, jak wygląda łazienka. Dopiero weszliśmy do środka, więc sam jeszcze nie wiem, jestem ciekawy. Jak widać, jest fajnie, czyściutko, prysznic. No i słuchajcie, za ten pokój zapłaciliśmy bardzo tanio, bo na 7 dni zapłaciliśmy, czyli 6 nocy, zapłaciliśmy 360 funtów na dwie osoby. Jak na Szkocję myślę, że to jest bardzo tanio, więc link do tego hotelu oraz nazwę będziesz miał w opisie, więc polecam. No i zobaczcie, dojechaliśmy w takie miejsce, zaparkowaliśmy sobie przy ulicy. Adres na to miejsce będziecie mieli w opisie pod spodem. I na to wygląda, że będziemy kierować się teraz w tą stronę. Tutaj zaparkowaliśmy i idziemy tam. Sama trasa tutaj jest bardzo ciekawa. Widoki są naprawdę fajne, zobaczcie. Jest woda. No jest ekstra. Musicie tylko zaopatrzyć się w jakieś dobre buty, jak będziecie tutaj szli, bo jak widać jest dużo błota, są kamienie, jest ślisko. Także warto sobie wziąć jakieś buty, które ci nie przemokną.
To miejsce jest super. Widzimy się za chwilę, jak już przejdę troszeczkę dalej. I zobaczcie na to, bo robi to ogromne wrażenie. Na dodatek nie ma tu w ogóle ludzi. No jest to coś niesamowitego, patrzcie na to. No i zobaczcie, jeszcze na tą czapkę musiałem ubrać, bo strasznie zimno w tej stronie Szkocji. Zobaczcie, stamtąd żeśmy przyszli. Jak popatrzymy w tym kierunku, nie widać w ogóle wodospadu. Także idziemy cały czas prosto. No i wtedy wyłoni nam się ten piękny wodospad, który przed chwilą widzieliście na przebitkach. No i to jest jedna jakby strona, którą możemy się dostać. To jest od spodu. Możemy też się dostać na górę. Ale to już muszę zaraz sprawdzić, bo nie jestem pewny, którą drogą mam iść. I zaraz się do Was odzywam, powiem co i jak. No i zobaczcie, kaptur musiałem ubrać, bo meszki gryzą. Tam zaparkowaliśmy samochód. Widzieliście przy tej ścieżce. No i tutaj bokiem sobie idziemy do góry. Będziemy starać się iść tędy, tędy i tam na górę. Czy dojdziemy tą drogą? Nie jestem pewny w 100%. Ale zaraz się o tym przekonamy, jak będziemy na górze.
Jak widzicie, droga nie była najlepszym wyborem, bo jest tu sporo błota, ale czego to się nie robi. W sumie to dla Was, żeby pokazać Wam <laughs> jak najwięcej w tym odcinku. No i zobaczcie, dobrze, że jest taka osoba jak ja, że robię dla Was filmy. <laughs> Wcale się śmieję. Poszliśmy po tej całej górce, do góry, tędy, żeby iść tam. Ale tak naprawdę wystarczyło się przejść po ulicy i tu jest ścieżka. Także ktoś, <laughs> no zawsze musi być jakaś osoba, która pójdzie, sprawdzi, <laughs> zabłądzi przy okazji, pomyli drogę, żebyście wy mogli przyjechać, żebyście wiedzieli co i jak. No. Zobaczcie przed nami, co się dzieje. No, jestem zachwycony Szkocją. Mogę śmiało powiedzieć, że naprawdę rewelacja. I zobaczcie, tam stoi samochód, więc tam jest parking nawet. Więc jak przyjedziecie, możecie sobie zatrzymać tam i będziecie od góry wodospadu. Myśmy byli tam na dole. Poszliśmy oczywiście pod górę zamiast tędy fajnie ścieżką. Ale i tak jest super. Zobaczcie, po drodze tutaj na górę wodospadu jest tutaj takie fajne jeziorko. No i wygląda to niesamowicie. Patrzcie na tą wodę. Tutaj wszystko widać. Jest po prostu tak piękna, krystaliczna woda. Także jeszcze ktoś jakąś łódź zostawił, chyba dziurawa. No ale zobaczcie, jest mega. Także jeżeli będziesz tutaj gdzieś przejeżdżał, no to to jest mega miejsce, żeby się zatrzymać, żeby zrobić sobie, nie wiem, ognisko, grilla, a nawet się wykąpać, bo no wygląda to po prostu przepięknie. A tam Natalia, fotograf. <laughs> No i jesteśmy na górze wodospadu. Zobaczcie, moi mili, tak to wygląda. No wygląda to też ciekawie. Oczywiście z dołu te widoki są dużo fajniejsze, ale to też wygląda ciekawie. Podejdę bliżej, zobaczymy, na ile się da.
Jest tutaj wszędzie dużo błota, trzeba uważać, żeby się nie poślizgnąć. No jak widać, wygląda to dosyć ciekawie. Jest to też trochę niebezpieczne, bo nie ma tu żadnych barierek. A cała ta ziemia, tak jak mówię, jest śliska, mokra, więc trzeba być bardzo ostrożnym. Także pokazałem Wam, mam nadzieję, że ciekawą miejscówkę. Mam nadzieję, że po moim filmie będziecie wiedzieć, jak tutaj dotrzeć. No i co? Ja cisnę w kolejną miejscówkę, jadę na bardzo, bardzo ładną plażę, ale tą plażę pokażę Ci już w następnym odcinku, więc dzięki, jeżeli oglądałeś, pamiętaj, żeby dać łapkę w górę, komentarz, subskrypcję <laughs> i udostępnij znajomym, aby ten film miał jak najwięcej wyświetleń, aby mój kanał mógł się rozwijać, bo to dzięki Tobie mój kanał rośnie i ja mam motywację, żeby robić więcej filmów, także widzimy się w następnym odcinku już z pięknej plaży. Dzięki, na razie, cześć!